Siemanko widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry, jak zapewne sami widzicie, jak się spodziewacie, Broken Ranks. I to są kolejne poczesowe poczynania. Dlaczego nie poczes po evencie? Dlatego, że... no zaraz wam powiem. Ale podsumowując, no w sumie mogę od razu powiedzieć, event sam nie podobał mi się w ogóle. A w sensie te pierwsze trzy eventy super. Ten dla petów, no może być, tam sobie na nim pograłem, bo żeby sobie pograć po prostu. <coughs> Sorry. I też czasami fajnie zobaczyć, że jakiś tam pasek, może nie mój własny expa, ale jednak idzie do przodu. Także to wbiłem na wyższy poziom, nie pada mi tak często na Draugulu czy na Hard Ifrze, nie? I tyle. Yy, jeżeli chodzi o event z expem, słabo, że zrobili to na instancji, która jest tak droga, no bo wiecie, nie? Teoretycznie można było na Heurokratosie też zdobyć dobry exp, ale nie miałem ochoty w ogóle na grę, jakoś tak wyszło. Wcześniejszy e e event z Psycho Expem super był. W sensie bardzo mi się podobał, bo jednocześnie sobie wbijałem level, expiłem yy, itemki, bla bla bla, nie? Super event i od razu można było kostki nazbierać na Htagę na event expowy. Czyli wszystko było git. Yy, event z dropem driftów, no to już była tragedia, nie? W sensie, powiem tak, wiem, ta gra opiera się na procentach, więc teoretycznie możesz mieć dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy na trafienie, mieć pięć ataków, z tego wszystkich pięciu wejdzie ci podwójny i możesz nie trafić, bo to jest procentowa szansa. Mimo że to jest bardzo mało prawdopodobne, jest procentowa, ale to już była przesada. W sensie robić event, który trwa parę dni, ludzie tracą na niego ileś tam godzin i jeden, a mam Magni Alorna, mam Magni Farida, mam Magni Holma, a drugi, no, co ci spadło? Mm, Sub Alorn i Bifaln. No wiecie, no to jest przesada. Jakby spoko, szansa, zwiększyli szanse, nie? Każdy wie, na co się pisze, ale jak dla mnie event powinien polegać na tym, że mam dwie godziny i wiem, co w dwie godziny oś- osiągnę i wiem, że tych dwóch godzin nie zmarnuję, bo sobie na przykład na evencie na loskach pójdę sobie na loski i wiem mniej więcej, ile expa zdobędę, a tutaj mogę dwie godziny siedzieć, mam już mało czasu, dwie godziny siedzieć, nie zdobyć nic. Więc to jest w ten sposób. I to jest takie gadanie, że no na evencie y, dziadów i tak dalej i świątecznym przecież jest tak samo, bo najlepsze nagrody są randomowe. No tak, ale przynajmniej robisz coś innego w grze niż idziesz na komandora. Tak o też sobie mogę pójść na komandora, na tamtym evencie nie. I exp jest tam dobry. I złoto też się dostaje tak czy siak. Oczywiście na komandorze też jest złoto, szansa na drop i tak dalej, ale robi się coś innego niż normalnie się robi. Więc jeżeli już mam robić to, co normalnie mogę robić też, to chcę przynajmniej być za to nagrodzony za każdym razem, a nie jakoś tak, a może dostaniesz nagrodę, a może nie, wiecie.
Jak dla mnie to jest głupie bardzo. Nie przygotowałem tabelki, chciałem wam przygotować, ale z czego? Grałem na tym evencie z dropu driftów siedem godzin. Tylko. I powiem wam tak, na Komandorze nie było drop, plusu do dropa driftów. To najwyżej włączyli mi zły event i bo tak. Pierwszy komandor spadł mi balast. Drugi komandor spadł mi nit. Przy pierwszym komandorze spadł mi subdrifted. Potem bla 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 bla. piętnaście komandorów. piętnaście komandorów zabiliśmy. Spadł kolejny nit. Spoko. W międzyczasie z całego eventu jeszcze latałem Mario, komandory solo, bo y, z tych komandorów to spadały rarki, to akurat byłem z kolegą na, na spółę. Z ogólnie z całego eventu spadły te trzy rary do tego. Subband, Subtelt, Bifaln, Bidur, dwa suby Amady, jeden Bidriftal, jeden, dwa suby Holmy, jeden Bian i dwa suby Lorby. No powiem tak, jak na siedem godzin gry, to nie byłem z tego aż tak zadowolony. Właśnie ktoś zasubskrybował mój kanał. Dzięki Graba trzy jeden jeden. Jak coś to nie jest nagrywane na streamie, ale i tak mi przychodzą powiadomienia. Także pozdrowienia dla ciebie, pani Graba. No. Do czego ja? Yy, tak. No i to wszystko, co mi spadło podczas eventu. Jeszcze raz powtórzę. Subban, Subtel, Bifaln, Bidur, dwa suby Amady, Bital, Subholm dwa razy, Bian i dwa suby Lorby. Nit, nit i balast. To wszystko, co mi spadło podczas eventu. A, sorry. Jeszcze mi spadła jedna koriatula, jak byłem na Mario. No i to w sumie tyle. Więcej nic nie spadło. Także event, podsumowując, ostatni do dupy, reszta git albo bardzo fajny. I tyle. Naj, najlepsza to ta z Psychoexpem, bo najlepsza, najlepiej się bawiłem, loski się fajnie chodziło i tak dalej, nie? I od razu miałeś to, że o, kostka, to będę mieć następny event. Co prawda następny event też się szybko skończył, no bo się wylatało tak i poszło parę Eurokratosów, koniec eventu. Ale już się lepiej na nim bawiłem niż na tym, gdzie tu mi się w ogóle nie chciało grać. Przechodząc, bo to jednak jest poczes, yy, poczesowe poczynania, a nie poczes po evencie. Podsumowanie, jak wygląda postać. Yy, to wiadomość zaraz chwilę odczytam, kto, kto mi co tam pisał. Statystyki się prezentują w ten sposób. Yy, mam tyle H P, bo jestem w Eribie. Ogólnie to, no, co mam powiedzieć, czekam na sto dwa siedem i wtedy będę mieć więcej H P z itemków, więc będę mógł sobie zbić bazowe do zera i dać więcej wiedzę, moc, zależy, nie? W moc akurat nie mam nic, bo jestem pod wiedzę. A się zastanawiałem, czy nie zbić tak do siedmiuset wiedzy w Eribie i żeby resztę w moc dać, nie wiem.
Zobaczy się na dniach. Yy, co, resy tak się prezentują tylko w jednej ripce? No tak, te, nie? I teraz tak, przechodzimy do ekwipunku. Co tu się pozmieniało? Nie mam pojęcia, co, <laughs> jak ekwipunek wyglądał poprzednim razem, jak robiłem Poczes versus, także omawiamy całe, nie? No to te itemy to na pewno już były, tak ani ten, nie? Hańba, objęcia są, udręki, trójząb, enwilki, e, ariarchy, dwie przysięgi oczywiście są, przysięga na zamianę, teoretycznie drugą eribę też mam na zamianę, jakby, wiecie, jakaś grupka eventowa, coś tam trzeba by było po prostu, moim zadaniem by było ustać na grupce, no to mam dwie rybki, nie? Do tego kupiłem sobie rybkę na osiemdziesiąty z, na osiemdziesiąty level z ym, krytem. A, w ogóle tutaj mogę połączyć tą eribę z drugą eribą, co mam, to bym miał na sto dwudziesty zapasową eribę, ale to nieważne. E, udało mi się to połączyć, tą eribkę, bo miałem, miałem jedną na setny z podwójnymi. Tak? Tak, jedną na setny z podwójnymi, którą kupiłem chyba za dziesięć milionów. Potem zauważyłem na handlu Dahadi za dwa miliony z krytem i następnego dnia był Murim za dwa miliony z krytem. Yy, yy, za pięć milionów z krytem, Dahadi za dwa, no, yy, na dziewięćdziesiąt. Więc je połączyłem, połączyłem z tą Eribą, co miałem i wyszła mi Eriba z krytem, także jestem zadowolony, z podwójnego też byłbym zadowolony, ale ważne, że weszło i mam tego kryta cztery i pół procent więcej. Do tego jestem dłużnikiem sześciu milionów, bo pożyczyłem na naprawę szponów z Heimchi. Mam takie ładne niebieskie. Ludzie mi mówili, że ten holm jest do dupy, ale już mi dropnął. I to co, co najlepsze, event dropa driftów dropi mi takie gówno za przeproszeniem, a przed eventem sobie poszedłem na Hard Ivra, proszę bardzo, Magni Holm. To na po co mi ten event to? No, w każdym razie mam to i będę teraz... To włączone. Doekspię sobie go na, nie wiem, trzeci, czwarty poziom, żeby mieć też, nie wiem, siedem procent holma czy coś. Gdzie, gdzie jest ten holm? Od razu sobie możecie tu zobaczyć. Szansa na zredukowanie obrażeń już mam siedem procent. No to dobiję do ośmiu czy coś. Tylko po to, żeby no, trochę więcej dał, bo tu już mam jeszcze Biholma, który jest wyekspiony zresztą dobrze. Nawet nie wiem, jakim cudem jest tak dobrze wyekspiony. A, no tak, miałem na szóstkę. To też chciałem powiedzieć, bo był przecież event z psychoexpem, to jeszcze musiałem powiedzieć, jak wyekspię ekwipunek. No dobra, no to sobie zobaczcie tutaj jeszcze raz. Przeczytam wszystkie. Zużycie many minus trzynaście, redukcja siedem i pół. No chyba, że chcecie bez Eriby. Bo to jest to, że... Dobra, to tu mieliście z Eribą, tutaj macie bez Eriby, bo tutaj jest jeszcze Alorn, Link i Dur dodatkowy, nie? No to trzynaście zużycia, dziesięć i pół redukcji Alorna.
Redukcja kryta czternaście, szansa na podwójne dwadzieścia dziewięć, redukcja otrzymanych biernych osiemnaście, podwójne losowanie trafienia szesnaście piętnaście, szansa na zredukowanie obrażeń siedem, szansa na trafienie krytyczne dwadzieścia przecinek dziewięć, modyfikator obrażeń magicznych dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dwa, modyfikator trafień dystansowych trzydzieści przecinek cztery, odporność na trafienie, odporność na trafienie krytyczne sześć i pół, obrona przeciw urokom dwanaście i szansa na odczarowanie sześć i pół. Tak się prezentują. Oczywiście jeżeli to zdejmę, no to spadnie mi Linga i Dura, czyli szansa na trafienie i podwójne losowanie, jak i trzy procent Alorna też mi zejdzie, bo mam tutaj Alornika. Także wtedy to się prezentuje w ten sposób. Drzewko jest trochę mniejsze, ale wtedy mam dwadzieścia pięć procent przecinek siedemnaście kryta. Czyli jedną czwartą na kryta, co już jest jak dla mnie ok. Jest akceptowalną war- wartością. I teraz przechodzimy tak. Tutaj macie moje orby. Yy, wszystkie są na B, z wyjątkiem paru, które są na Magni. I teraz na Magni są tutaj na złoto, B, B. Tutaj mam Magni o, obra-, redukcję od obrażeń od zwykłych, no bo jest po prostu tania i sobie zrobiłem, nie było to zbyt drogie, nie? A tak to wszystkie mam na B, jeszcze nie wszystkie są ulepszone, bo y, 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 no po prostu nie było mnie stać, jeżeli chodzi o Daimonity, bo aż tyle tych hard inst nie chodzę, nie? Ale to muszę też się zainteresować tematem hard inst, bo no wypadałoby te wszystkie B wbić sobie na trzeci poziom, żyłoby się łatwiej, szczególnie przez aspekt obrażeń. Tu mam obrażenia na zwykłe zum Beispiel, ale, zum Beispiel, na przykład, ale nie mam o, obrażeń na bossy. A zero cztery pięć obrażeń na bossy więcej, to tak jakbym sobie wbił Abafa na poziom wyżej, nie? Może uratować dupę, nie wiem. Zależy, nie? Tu mam jeszcze dwa drify z eventu, właśnie co spadły wcześniej. No i tak, szponów nie ulepszałem, te wszystkie ulepy zostały. Objęcia są na plus jeden, bo miałem tam jedną flaszkę, to sobie ją po prostu ulepszyłem. Coś tam było na plus trzy. Ariarchy sobie wbiłem na plus trzy po prostu, tak sobie trzy razy zakręciłem i są. No tak, no najpierw chcę spłacić dług, potem ulepszę sobie całe E Q na plus sześć, a potem zobaczę, nie? Bo jeszcze teraz no muszę zarobić na miłość Morany. Jak będę mieć miłość Morany, to teoretycznie mam już całe E Q na swój poziom, bo na sto dwudziestym siódmym no wymieniam udręki na Temary i Woguru na Ortasis i wtedy już no, myślę, że na ten moment moja postać nie wygląda źle, patrząc na to, że brakuje mi tylko jednego itemku. Ewentualnie można powiedzieć, że Anvile są do wymienienia na Erba... nie. Erbajle? Czy to były spodnie? Piszcie w komentarzach, jak się nazywają te drugie butki. I a propos, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, dajcie dzwoneczek, dajcie lajka, et cetera. Udostępnijcie ten filmik gdziekolwiek chcecie. Fajnie by było. I to... Sytuacja z Psycho wygląda tak po evencie Psycho. E, Może najpierw event Expa. No wbiłem sto dwudziesty drugi. Oczywiście na evencie Psycho też trochę tego Psycho, mm, też trochę levela podbiłem. sto dwudziesty drugi przed eventami był chyba sto dziewiętnasty. Także trzy levele. No nie za szybko wbijam te poziomy, ale no muszę powiedzieć, że jak te dwa eventy Psycho i X były git, ten od petów był taki se, a ostatni był tragiczny, to pomiędzy tymi eventami nie chciało mi się grać w ogóle, czyli miesiąc maj nie był zbyt wartościowy, jeżeli chodzi o moją postać, ale no. I teraz tak, na evencie Psycho wbiłem sobie na Ariarchach właśnie z szóstego poziomu te Above, Alorn i Holma na ósmy. Wbiłem sobie z ósmego poziomu dziewiątego. Z dziewiątego poziomu wbiłem trójząb tu na dziesiątki, tutaj na dziesiątki, objęcia wbiłem na jedenastkę. Yy, czy ja coś jeszcze wbiłem? Nie, to wszystko. Tutaj dwa levele, level, level i dwa levele. I teraz miałem w sumie expić to, ale najpierw wyekspię sobie to tak, żeby no tutaj po prostu wbić dwa poziomy, albo może nawet trzy, no to wtedy od razu tutaj miałbym poziom wyżej, tu poziom wyżej i potem już nie ekspię nic do obrony, nie? Potem tylko i wyłącznie kryt, y, above, telt i dopiero potem jakieś dury, lingi i tak dalej, nie? Wielkie moje rozczarowanie przez ten event było też, bo po poprzednim roku tak dużo osób się nastawiło, że drify będą tanie, że będzie ich dużo. Zbierali kasę. I się nagle okazało, że drify nie są tańsze, a niektórzy zapomnieli, ile kosztowali wcześniej, więc kupywali po prostu na targu tą myślą, że są dro- że są tanie. A nie są. Oczywiście nie mówię, że ci, ci z większymi levelami, a ci z mniejszymi mogli tak pomyśleć, nie? Albo nawet ci z większymi, którzy po prostu, a na pewno są tańsze niż były wcześniej, nie, nie wiedzieli ceny i kupili drożej, nie? A taki na przykład Abaw, to nie wiem jak teraz, bo nie patrzyłem, możemy w sumie zobaczyć, kosztował na czas eventu tyle samo co Telt. Dalej kosztuje. To Zobaczcie to. Znaczy oczywiście nie, nie tyle samo w tym sensie, nie? Ale Bidriff Above dwa przecinek siedem miliona? <laughs> Wtedy będę był tańszy. Tutaj była sy-, nawet sytuacja chyba przez chwilę, że ktoś wystawiał go po dziesięć milionów, z tego co pamiętam, nie? A suba Abafa jeszcze, jeszcze drożej niż te pięćset. To jest w ogóle, nie wiem, masakra według mnie, co się stało z tymi cenami. Bo to zamiast tanieć, to wszystko zdrożało. Zobaczcie sobie te ceny. dwanaście koła za Bidriff Banda. No to nie staniał w ogóle. Nawet, nawet zdrożał można. No tak, no zdrożał, no dało się za dwa miliony wyhaczyć, nie? Bez sensu. Yy, I tak, mody pokazałem, to pokazałem, jakie mam obecnie o, te, nie osiągnięcia. Jakie mam obecnie umki. No latam sobie na, w takim buildzie. Przecież aura i ognista sfera przyda-, przydają mi się na inście Draugula. Lub Hard Iwry. Ale tam to rzadziej. No i co? No i sobie latam po prostu taką buildzie. Kulka jest na szóstce. Fraszka jedynka M. Jedynka, jedynka M. Tutaj czwórka. Nie wiem do końca czemu czwórka. Chyba po prostu miałem wolne punkty i dałem jeden punkt więcej, żeby po prostu dodawało większe obrażenia czy coś. Bo w sumie wystarczy na adepta trójkę, żeby mieć tą ilość rund. Iskrę sobie dałem na siódemkę, bo i tak nie zabiera dużo many, czternaście tylko, a to jest różnica praktycznie dwukrotna obrażeń. Że taki typ ode mnie i szansa trafienia też o wiele większa, nie? Tutaj macie plus dwadzieścia osiem, a tutaj macie plus trzydzieści i o wiele mniej many zużywacie, czyli na dobijanie przeciwników jest teoretycznie lepsze. No teoretycznie mam tylko jeden łucznik, żeby po prostu był, ale w sumie nie korzystam. Chyba że przeciwnik ma faktycznie bardzo mało H P, a bije obszarówkami lub jakimiś właśnie też metkami czy czymś, no to używam tego, żeby nie bił jakby przede mną, nie? Żebym go dobił, zanim on dobije mnie w tym sensie. I też tylko na jeden łucznik, bo mało many zużywa i mało punktów i tak dalej, nie? Co jeszcze? No to chyba by było na tyle, nie? W sensie mogę jeszcze wam powiedzieć o petach, no to Tom wbił dziewięć jeden, a miał chyba osiem sześć. Kruk miał osiem dwa, wbił osiem pięć i Motyl ma osiem sześć. No musiałbym im wbić tak setne levele, żeby latać z nimi na lodowisku. Nie wiem, czy mi się chce. Zapewne na następnym evencie petów będę dalej expić pety, a do tego czasu to zostawię je w spokoju. Ale no, to byłby taki, takie szybkie podsumowanie postaci.
Co ja mogę więcej powiedzieć? Zapraszam na kolejne materiały. Piszcie, jakie materiały chcielibyście zobaczyć jako następne. Piszcie, czy wam się event podobał, jak, o, albo ogólnie eventy majowe, event majowy, eventy majowe, jak wam się podobały. No i co, piszcie, czy obejrzelibyście live'a dziś wieczorem, czy niezbyt? Nie no, chyba dzisiaj nie będę robić live'a. Nie wiem, zobaczę. Może? Nie wiem. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Do następnego. Elo!